Cyprian Kamil Norwid, Moja ojczyzna. Kto mi powiada, że moja ojczyzna pola, zieloność, okopy, chaty i kwiaty, i sioła, niech wyzna, że to jej stopy. Dziecka nikt z ramion matki nie odbiera, pachole do kolan jej sięga. Syn piersi dorósł i ramię podpiera, to praw mych księga. Ojczyzna moja nie stąd wstawa czołem. Ja ciałem zza Eufratu, a duchem sponad chaosu się wziąłem. Czynsz płacę światu. Naród mię żaden nie zbawił, nie stworzył. Wieczność pamiętam nad wiekiem. Klucz Dawidowy usta mi otworzył. Rzym nazwał człekiem. Ojczyzny mojej stopy okrwawione, włosami otrzeć na piasku padam, lecz znam jej twarz i koronę, słońca słońć blasku. Dziadowie moi nie znali też innej, ja nóg jej ręką tykałem. Sandału rzemień nieraz na nich gminny ucałowałem. Niechże nie uczą mię, gdzie ma ojczyzna, bo pola, sioła, okopy i krew, i ciało, i ta jego blizna to ślad lub stopy.